Ja pierniczę, ale tutaj wieje. Ale to nic, idziemy na spacerek, bo musimy pogadać. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Słuchajcie te wasze komentarze, Nygus, nie łam się, nie ta to będzie inna. <laughs> Bardzo wam dziękuję, że się mną tak przejęliście. Ona była wyjątkowa. No słuchajcie, nie przesadzajmy. Po prostu dałem do siebie niewłaściwej osobie kontakt. Mam nadzieję, że dwa razy spuści wodę, żeby nigdzie nie wypłynął. Tak, i koniec tematu. Słuchajcie, na mój nastrój ostatnio złożyło się o wiele więcej rzeczy. Wszystkiego wam tutaj też nie mówię. No i poczułem się troszeczkę, jakby przejechał po mnie jakiś walec drogowy. Zebrało się tego naprawdę sporo. Zacząłem się zastanawiać, na co mi to było, po co mi to było. Było tak spokojnie. No ale teraz już sobie kilka rzeczy zdążyłem przemyśleć. Trzeba się otrzepać z kurzu. No i idziemy dalej. Ale ja tak mam, słuchajcie, że jak nazbiera się za dużo tego wszystkiego, to próbuję to trzymać w sobie, żeby tego gdzieś na zewnątrz nie uwolnić, bo wtedy może być naprawdę kiepsko. Wolę to zdusić, troszeczkę z tym się pomęczyć, niż żeby komuś oberwało się przykładowo za moje niepowodzenia. No niestety tak mam i tak jak wam wspomniałem przed chwileczką, na to wszystko złożyło się więcej rzeczy, a nie tylko jakiś tam kontakt dany do panienki. Widocznie tak musiało być. Bardzo się cieszę, że się to wyjaśniło. Przynajmniej wiem, na czym stoję. Jedynie wkurzyło mnie to, że zrobiłem z siebie barana. Coś namieszały, coś nakombinowały. No ale dobra, zapominamy o temacie. Wczoraj byłem na siłowni, spotkałem pannę od gwizdka. Kto śledzi mój kanał, wie, o kim mówię. Od razu humor mi się też poprawił. Troszeczkę żeśmy się pośmiali. No wczoraj, słuchajcie, na pożegnanie tak mi ładnie machała z samochodu, jak odjeżdżała, że jutro pewnie ją ponownie zobaczę. Będę musiał ją wyściskać. Może dam nawet całusa w polik.
Trzeba jej się odwdzięczyć za takie miłe pożegnanie. I wczoraj jeszcze mi powiedziała, bo coś mi tam nie wyszło, słuchajcie. Chciałem jej coś pokazać. Mówi, trzeba było się mnie słuchać, więc jutro jej powiem, będę się ciebie słuchał. Mów, co mam robić, żebyś była ze mnie zadowolona. <laughs> Hehe, zobaczymy, co mi powie. Ona jest milutka, jest fajniutka. Tak jak wam wspominałem, nigdy nic na siłę. Słuchajcie, 3 CV-ki wczoraj rozesłałem. Zobaczymy, czy uda się coś znaleźć. Jeżeli już, to dwie zmiany, nie jedna, ponieważ jedna zmiana jest dla mnie męcząca. Nie lubię cały czas na rano wstawać. Poza tym, gdybym chciał coś załatwić, czy nawet nagrać dla was jakiś filmik, przyjdzie jesień, będę kończył przykładowo o 15, będzie ciemno i jak ja to mówię, dupa blada. A najlepiej pół etatu. O, na pół etatu bym sobie gdzieś poszedł między ludzi, żeby zapoznać jakichś ludzi, bo słuchajcie, przeważnie gdzieś w pracy łapało się jakieś nowe kontakty, może poznam jakichś fajnych ludzi, może gdzieś czasami się wyskoczy. Fajnie by było, żeby mieć trochę urozmaicenia. Tak właściwie szczerze wam mówię, że wcale bym nie musiał tego robić, ale postanowiłem, że spróbuję. Tak, trzeba spróbować, może się uda, może mi się spodoba. Spróbuję to wszystko jakoś razem połączyć, żeby nie zaprzepaścić tych wszystkich lat, które poświęciłem tutaj dla was na filmiki. Słuchajcie, kolejna rzecz. Szukam garażu. Tak, szukam garażu. Wczoraj dzwoniłem o garaż do wynajęcia. 5 metrów długie. No, taki garaż to się nadaje na Punto, a nie na to, co ja bym chciał sobie kupić. Cały czas stękaliście w komentarzach, Nygus, starym samochodem jeździsz. Prawdopodobnie i tak ta Toyota u mnie zostanie, żebym miał czym jechać na ryby, do lasu. W trasę też jest ekonomiczna, może nie jest najnowsza, ale mam do niej zaufanie, troszeczkę w niej się poprawi.
Jeździłem dłuższy czas, ponieważ w międzyczasie realizowałem swoje cele. No i teraz chciałbym sobie coś sprawić. Coś, co da mi troszeczkę frajdy, z czego nie będę musiał korzystać na co dzień. Bo na co dzień będzie szkoda, będzie dużo paliło. Nygus, co ty chcesz kupić, że garaż 5 metrów za mały? No jak to co? Słuchajcie, autobus chcę kupić. <laughs> Hehe. Przecież ostatnio wam wspominałem o tym, że planuję się jeszcze rozmnożyć. Trzeba nadrobić te wszystkie lata. Jak zacznę, to już nie wiem, kiedy skończę, więc wolę kupić autobus, żeby wszystkie się małe nygusy i nyguski w nim pomieściły. No, tak wam powiem. Na początek zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj znalazłem kolejne ogłoszenie. Garaże do wynajęcia 5,5 metra, no to już trochę lepiej, i 6-metrowe też tam są. Zadzwonię za chwileczkę, dowiem się, które są wolne i jakie ceny. Niekoniecznie musi być pod domem, skoro będę miał prawdopodobnie dwa samochody. Będę spał spokojnie, jak Toyota sobie będzie stała pod blokiem. A spałbym niespokojnie, jeżeli sobie faktycznie zrealizuję swoje plany, to wtedy bym się troszeczkę bardziej martwił, ale niepotrzebne mi są zmartwienia. To ma mi dawać frajdę, a nie żebym po nocach nie spał. A swoją drogą ostatnio też jeszcze się dosyć, że mnie to przeziębienie, słuchajcie, nie puszcza, to jeszcze coś się porobiło, że śpię bardzo krótko, no. Ostatnie kilka dni spałem po 4 godziny, budziłem się i nie mogłem spać. Także naprawdę nazbierało się tego we mnie za dużo. Za dużo siadło mi, słuchajcie, na banie. Niektórzy są tacy mądrzy, ale wieje. Niektórzy są tacy mądrzy, że cisną mi w komentarzach: Nygus, pokazujesz słabość przed paniami i tak dalej. Słuchajcie, a czy wy w swoim życiu nigdy nie mieliście takiego momentu, że nie wiedzieliście, którą drogę wybrać, czy tą, czy może tą?
No piszcie mi w komentarzach, czy zawsze byliście tacy mądrzy i zawsze wam wszystko wychodziło. Czy nie pojawiały się w waszym życiu takie momenty, że na chwilę żeście musieli się zatrzymać, wszystko przemyśleć, co dalej robić? Czy robicie dobrze, czy robicie źle? Czy może iść w lewo, czy może w prawo? Którą drogą podążać? Myślę, że każdy z was miał taki moment i chyba kiedyś wam ten kawał opowiadałem. Słuchajcie, jedzie rycerz na koniu, nie? No i nagle droga się rozdwaja, są dwa drogowskazy. Jeden sława i tak dalej, a drugi napis droga głupota. No i tak stanął się zastanawia, no wszyscy mnie znają, jestem sławny. Którą drogę mam wybrać, nie? Mówi, a pojadę tą, co jest napisane głupota, nie? No i jedzie, patrzy, jakaś rzeczka sobie płynie, a tam smok z kilkoma głowami sobie wodę pije, nie? A ten zeskoczył z konia, wziął ten miecz, jedną, drugą, trzecią, czwartą. Została tylko jedna ta głowa i tak patrzy na niego. Co ty, gościu? Jakiś nienormalny jesteś? Nie dasz się nawet wody napić? No, to tak, żeby wam poprawić troszeczkę nastrój. Przyznaję, ostatnio było trochę ze mną krucho, no bo nawarstwiło się o wiele więcej niż wy tutaj wiecie z moich filmików. Nie wszystko wam mówię. Nie wszystko możecie też wiedzieć. To, co ja wam mówię, no to tam mówię, ale wiecie też dobrze, że ja praktycznie wam to opowiadając, żadnych imion, niczego, żadnych konkretnych danych tutaj nie podaję, bo uważam, że to jest, słuchajcie, zbędne, nikomu do niczego nie jest potrzebne. Otrzymałem też sporo komentarzy, że Nygus, bo ty się interesujesz tylko i wyłącznie młodszymi. Wcale tak nie jest, słuchajcie, z mojej strony. Po prostu ktoś musi mi się podobać. I to nie jest tylko tak, że podobają mi się te młode, chociaż wam wspominałem, że potrafią być też i młode, które są naprawdę już myślące, dojrzałe i w ogóle, no. Dzisiaj sobie obliczyłem przykładowo, że moja matula, jak mnie urodziła, to miała 22 lata.
Czyli jak Nygusa zmajstrowali, to miała 21. Moja babcia urodziła podobnie. Druga babcia urodziła podobnie. Więc teraz najwyraźniej mamy takie czasy, że panie to chyba, nie wiem, zaczynają być poważne, dojrzałe, nadające się do czegokolwiek, może dopiero po 40. No nie wiem, jak to jest, ale kiedyś to było normalne, że 20 lat i już była rodzina, już był dzieciak i wszystko potrafiło funkcjonować i dawały radę, a teraz jak ktoś mi, no tak, rozumiem to, słuchajcie, w porównaniu do mnie, no to jest może młoda, no. Ale to nie znaczy, że jeszcze musi mieć koniecznie w głowie fiu bździu. To zależy od człowieka, od charakteru, słuchajcie. Ja mając już 20 lat, kończąc technikum, mieszkałem sam, miałem swoją chatę, robiłem opłaty, miałem samochód, utrzymywałem się. Gdybym miał fiu bździu w głowie, no to w tej chwili bym mieszkał może gdzieś, słuchajcie, nie wiem, tutaj szałas bym sobie pewnie jakiś zrobił. Także to zależy wszystko, słuchajcie, od człowieka, od charakteru. Jedni dojrzewają do tego szybciej, drudzy wolniej. I to wcale nie jest tak, że tylko i wyłącznie te młode mi się podobają. Jak się trafi w moim wieku, będzie mi się podobać, też będę próbował nawiązać jakiś kontakt. Ale tak jak wam wspominałem zawsze, nigdy nic na siłę. Tyle, że po prostu nie lubię, jak ktoś robi ze mnie głupka. No a ta sytuacja, o której wam ostatnio opowiedziałem, no to wyszło to wszystko takie, słuchajcie, zakręcone. Jeszcze nie lubię najbardziej, jak ktoś mi coś wmawia, że coś było, czego nie było. Bo ja naprawdę, uwierzcie mi, gdybym miał tą pewność, gdybym usłyszał to prosto w twarz, że słuchaj, mam kogoś, w życiu bym nie dawał do siebie żadnego numeru telefonu. Kolejna rzecz, jeżeli nie chciała faktycznie, to nie powinna go ode mnie przyjąć, powinna mi go zwrócić. Ja tak to widzę. Nie mam żadnego, słuchajcie, do niej żalu, żadnych pretensji. Nic mi nie obiecywała, więc nic nie mogę wymagać. No ale że ostatnio znalazło się coś jeszcze ważnego po mojej babci, no to musiałem się tam udać, osobiście to odebrać, więc stwierdziłem, skoro zostawiłem kontakt, a jest ponad tydzień czasu cisza, No to co? No to przy okazji, mówię, zauważyłem ją, że jest w pracy. Stwierdziłem, że chwilę z nią porozmawiam i spróbuję to sobie jakoś wszystko wyjaśnić, żebym wiedział, na czym stoję. Bez żadnych pretensji, bez niczego. Słuchajcie, to zrobiłem, tak mi się wydaje. Po prostu wyszedłem, poszedłem po tym, co usłyszałem i uważam temat kompletnie za zamknięty. Tak. Co zrobi z tym numerem? Nie mam bladego pojęcia, czy kiedyś z niego skorzysta. Sam nawet nie wiem, czy tego jeszcze bym chciał. No. Także próbować czasem warto. Dziękuję wam jeszcze raz, że się niektórzy tak przejęli. Oczywiście znaleźli się i tacy, którzy próbowali mi dokuczyć. Ale wiecie co? Spływa to po mnie. No. Nieraz byłem już w takich różnych sytuacjach i o wiele gorszych, uwierzcie mi. <laughs> Ach, gdybym ja mógł wam wszystko tutaj opowiedzieć na kanale, to byście się zdziwili. Także no tak czasem mam, bo wiem, jak się kończy, kiedy <clears throat> próbuję to wszystko nie trzymać w sobie i odreagować to na zewnątrz. To nie jest dobre. Chociaż powiem wam, że 2 dni temu jeszcze tam próbowałem coś na komputerze zrobić. No już w domu troszeczkę, że tak powiem, się odpaliłem, bo mi nie wychodziło już tego wszystkiego. Miałem tak serdecznie potąd, że mówię, za chwileczkę wezmę, otworzę okno, mówię, ten laptop, słuchajcie, poleci. Mówię, no bo mówię, aż mnie... Ale dobrze, że w domu i że byłem sam i że mogłem troszeczkę dać, że tak powiem, upust swoim emocjom. O, a tutaj cichutko i spokojnie mogłem tutaj zacząć dla was nagrywać, a nie tam gdzieś mnie wywiało. No, tutaj cisza, spokój, słuchajcie. No, to przeziębienie jeszcze mnie trzyma już czwarty tydzień, słuchajcie. Biorę jeszcze ten antybiotyk, za bardzo poprawy nie widzę. Raz lepiej, raz gorzej. No, jestem ciekaw, co się stanie, jak go odstawię. Czy nie będę miał nawrotu.
Zobaczymy, rozejrzę się za jakąś pracą. Może coś znajdę, co mi odpowiada. Tak jak wspominałem, najlepiej dwie zmiany, żebym czasami do południa też miał czas jeszcze coś ogarnąć, coś załatwić. Bo jak przyjdzie pora jesienno-zimowa, no to wtedy już wychodzisz rano do pracy ciemno, wracasz z pracy ciemno. No i tak przez kilka miesięcy. A mając dwie zmiany, albo tak jak wam wspominałem, pół etatu, zawsze ten czas jeszcze coś się znajdzie, żeby wam coś zmontować, nagrać, czy nawet skoczyć do Radomia, nagrać autohandle na swój drugi kanał. Jak wiecie, mam dwa, żeby po prostu nie poszło to na marne. W życiu może być różnie. Lepiej mieć kilka źródeł dochodu niż jedno. No, widzę, że tutaj ten, nie pamiętam jak się to ma nazywać, ale coś Arka Noego. Już tutaj powoli to kończą. Ciekawe, kiedy będzie otwarcie. A może tutaj będą przyjmować do pracy? Ciekawe. Trzeba by zapytać, jak będą nabory, może się dostanę. Mam skończoną organizację ruchu turystycznego i rekreację. Licencjata. W sumie. Taki park. No to jest jakaś dla ludzi chyba rekreacja. Może bym się tutaj komuś do czegoś przydał. Miałbym kontakt z ludźmi. Pewnie jakieś fajne mamuśki z dzieciakami <laughs> będą przychodziły. To można sobie żurawia zapuścić, popatrzeć. Nygus, ty tylko o tych babach. Bez przesady, no ale jak jest coś ładnego, no to warto rzucić, słuchajcie, okiem. No co, no też tak nie macie, no bez przesady i panie, i panowie, nie róbcie z siebie takich już świętych. No dlaczego te wszystkie latem przeważnie chodzą w ciemnych okularach przeciwsłonecznych z wami <laughs> za rękę? No po to, żebyście nie widzieli, że im oczy chodzą na boki, bo idzie jakiś fajny, to sobie może spojrzeć, a ty tego nie widzisz nawet. No tak, tak to wygląda. Każdy patrzy. Od patrzenia jeszcze, słuchajcie, nikomu nic się nie stało. No, to skoro takie, Nygus, masz podejście do tego, pewnie zapytacie niektórzy, to po co opowiadałeś? No jakieś tematy na filmiki muszą być. Kanał nazywa się Życie Nygusa, więc opowiadam wam o przygodach ze swojego życia.
Gdyby wypaliło, ale najpierw trzeba kogoś poznać, z kimś porozmawiać. Nie wiadomo w ogóle, no. A być może byśmy się kiedyś spotkali i by się okazało, że jest totalna klapa, nie mamy o czym rozmawiać. Mamy zupełnie inne podejście do wszystkiego i co? Myślę, że takie, słuchajcie, danie kontaktu komuś do siebie jeszcze nic nie oznacza. A jeżeli nawet ktoś kogoś troszeczkę polubił, no to chyba nie ma nic w tym złego, żeby nawet odezwać się tak zwyczajnie po ludzku. Cześć, co słychać? Jak się czujesz? Jak ci tam leci, no. I albo się polubimy, albo się nie polubimy, albo się dogadamy, albo się nie dogadamy. Nic zobowiązującego, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, że jednym kliknięciem palca możesz kogoś przyblokować, żeby nie miał z tobą kontaktu. Blokujesz numer w telefonie i po sprawie. Tak samo jak ja robię tutaj na kanale. Wczoraj znowu kilka osób musiałem wrzucić do kompostu, bo zaczęli mi głupio pisać, więc po co mi tutaj, słuchajcie, tacy. Dobra, jestem coraz bliżej auta. Jadę parę rzeczy ogarnąć. Zadzwonię o ten garaż, zobaczymy, czy mają wolne te garaże, czy uda się coś wynająć, czy znajdę coś odpowiedniego dla siebie. No i zobaczymy, jak to wszystko, słuchajcie, dalej się potoczy. Ale Nygus, co ty w niej widziałeś, skoro takie, nie wiem, fajny miała uśmiech, fajne świecące oczka. No i tak sobie pomyślałem, może się polubimy, może się dogadamy, może znajdziemy jakieś wspólne tematy. Może się uda, a może się nie uda. Kto nie spróbuje, ten się nie dowie. Lepiej spróbować, niż potem żałować, że się nie spróbowało. Bo jak spróbowałeś, nie wyszło, to przynajmniej spróbowałeś. Jakbyś nie spróbował, to byś się całe życie zastanawiał. A jakbym spróbował, to może by coś z tego było. No. Moja stara Landara. <laughs> Ale powiem wam, lubię ten samochód. Przyzwyczaiłem się do niego. Codziennie schodzę. Wyjmuję kluczyki. Nie zastanawiam się. Mam do niego zaufanie. Odpalam sobie.
I po prostu jadę. No wymaga niewielkich nakładów. Miała być na kilka miesięcy, tu mam jeszcze CV-ki wydrukowane. Miała być na kilka miesięcy, no ale 2,5 roku i codziennie mnie wozi. A jeżeli sobie sprawię coś fajnego, co mi poprawia nastrój, nawet nie wiem, czy tutaj uda się tym wjechać. A tym wjeżdżam wszędzie, wysoko zawieszony, krawężniki na ryby, bagażnik duży, wygodny. W trasie niewiele pali, bo to dieselek i rura, no a co? Dobra, tyle ode mnie. Pozdrowienia. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.